Cześć! W tym filmie pokażę Wam, jak można wykorzystać blat UltraFit na mebel o specjalnym przeznaczeniu. Blat UltraFit wykonany jest na bazie płyty konstrukcyjnej P5 o grubości 12 mm. Płyta ta jest oklejona dwustronnie laminatem HPL o grubości 0,5 mm. Zawsze z obydwu stron jest tam ten sam dekor laminatu HPL. Blat UltraFit ze względu na wykorzystany rdzeń, czyli płytę P5, ma specjalne właściwości. Płyta ta jest wilgocioodporna oraz ma dużą wytrzymałość ze względu na to, że ma również zwiększoną gęstość do zwykłej płyty P2 o około 20%. W związku z tym przy tej niewielkiej grubości możemy wykorzystywać elementy na różne części mebli, gdzie będzie duże obciążenie, a również w tej płycie bardzo dobrze utrzymują się okucia wszelkiego rodzaju wkręty. Mebel, który dzisiaj będę montował, został zaprojektowany przez studentkę Wydziału Architektury Wnętrz Akademii Sztuk Pięknych w Krakowie, Zuzannę Skupniewicz. Projektantka wykorzystała do tego mebla walory właśnie tej płyty. Niewielka grubość elementu górnego, tak jak zresztą pozostałych elementów, pozwala na przenoszenie dużych obciążeń i możemy na takiej skrzyni również sobie usiąść. Jak widzicie przede mną mam już wstępnie przygotowane elementy, sformatowane i oklejone obrzeżami w miejscach, w których jest to niezbędne. Te elementy będę ze sobą składał, łączył za pomocą kołków meblowych o średnicy 6 mm. Bardzo dobrze się te kołki nadają właśnie do tej grubości płyty. I łączył będę za pomocą kleju polimerowego. Jest to klej, który jest odporny również na działanie wilgoci, a nawet wody. Do realizacji tego projektu użyłem zawiasów do cienkich frontów. Na tych zawiasach jest zamontowana klapa górna. O tych zawiasach mówiłem w innych filmach. Zawiasy te są przykręcone, przymocowane do płyty za pomocą śrub o gwincie metrycznym M4, a śruby są wkręcane w mufy. Podobnie jest przy prowadnicach. Prowadnice, których producentem jest firma Sewrol, są to prowadnice kulkowe z pełnym wysuwem. Również są przykręcone do płyty za pomocą śrub z gwintem metrycznym oraz muf. Teraz przystąpię do montażu najpierw korpusu, a potem szuflady. Najpierw zamontuję kołki w szerokich płaszczyznach płyt, do których będę kolejno montował poszczególne elementy. Kołki te będą wklejone na kleju, o którym wspominałem przed chwilą.
I teraz pozostało już tylko zamontować podnośnik klapowy. Ja już wcześniej przykręciłem tutaj uchwyty do tego podnośnika, teraz tylko go założę i przykręcę jedną śrubą. I teraz widzicie w całej okazałości ten mebel, wysuwaną szufladę, na buty na przykład, pojemnik na różne drobiazgi, klapę uchylną, na której też możemy siąść, a wszystko to zapewnia nam materiał, o którym mówiłem na początku filmu, czyli wilgocioodporność oraz dużą wytrzymałość na obciążenia. Zapraszam Was do oglądania kolejnych filmów, gdzie pokażemy wykorzystanie naszych materiałów w innych projektach.